Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu, gdy pisałaś tak mi źle? Urwij się choćby zaraz, coś ze mną zrób, nie zostawiaj tu samej, no nie.
Z tą dziewczyną chcę poznawać życie. Do tych chwil powracam często skrycie. Chcę ją mieć jak marzenie. Uśmiech choć mi dzisiaj daj na pocieszenie. Kiedy ją poznałem tak przypadkiem, uśmiechała do mnie się ukradkiem. Czuję ją i widzę stale. Jedna długa nocka i już jest wspaniale. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba miłość jest gorąca. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba miłość jest gorąca. Uuu, aj, aj, aj.
Jolu, od teraz będziesz już zawsze kurą domową. Życzę ci przede wszystkim zdrówka dla ciebie i twojej malutkiej pociechy, no i dla Piotra może też. I dużo, dużo, dużo miłości, to już na pewno macie i proszę nie zmieniaj się, bądź taka, jaka jesteś. I pamiętaj, że można nas wszystkich liczyć. Mua.
Hej Jola.
Hej, tutaj twoje koleżanki ze studiów, czyli Angelika Kul.
I Ania Ręblewska.
Tak, to my. Z okazji nadchodzącego ślubu, a pewnie jak to oglądasz, to już <laughs> po ślubie. W każdym razie na nowej drodze życia chciałybyśmy powiedzieć, że wiemy, że będzie pewnie wiele fantastycznych chwil w twoim życiu, takich jak narodziny dziecka, czy też wcześniej na przykład,
Noc poślubna może.
no na pewno będzie fajna, <clears throat> albo noce poślubne.
No pewnie.
E, no będzie też pewnie wiele trudniejszych chwil, no ale chciałybyśmy się życzyć, żeby właśnie e, mimo to, żebyś e, Angela, mów dalej.
Żebyś mimo tych przeciwności losu zawsze uśmiechała się, yy, zawsze, yy, wiemy, że zawsze będziesz dawała sobie radę, bo masz, będziesz miała wsparcie i masz już, masz już jedno wsparcie Piotra i będziesz miała kolejne wsparcie.
No.
Yy,
No tak, no będziesz miała super męża, super dzieciątko, nie wiem, czy to będzie syn, czy, czy córeczka, pewnie się dowiemy. Pewnie jak będziesz oglądała ten film, już będziesz wiedzieć, bo wczoraj mówiłaś, że jeszcze parę dni i się dowiesz. No w każdym razie chciałbyśmy Ci życzyć, żeby, żeby było super po prostu, żeby Ci się wszystko układało tak, jak sobie to wymyśliłaś, jak sobie to wymarzyłaś. No i tyle. I pamiętaj o nas, bo to była Angelika Kurs
I Ania Remblewska.
Wszystkiego dobrego, Jola.
Pa.
Jolu, na nowej drodze życia życzę Ci wytrwałości, ponieważ jak wiadomo pojawią się problemy, z którymi jeszcze nie miałaś do czynienia. Życzę Ci również, abyś miała oparcie w swojej nowej rodzinie, jak i nie zapomniała o swojej starej. Życzę Ci, abyś w dniu ślubu się spełniła, zapomniała o swoich problemach, drobnostkach i aby ten dzień był Twoim niezapomnianym. Pozdrawiam, Agnieszka, Poznań.
Wszystkiego.
Najlepszego.
Na. Nowej. Drodze. Życia. Życzymy.
Jola, pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. Jesteś niesamowitą, wspaniałą osobą i pamiętaj o tym zawsze. Powodzenia na nowej drodze życia, bądź po prostu szczęśliwa.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Jeśli zdarzą się jakieś gorsze momenty, wspierajcie się wzajemnie.
Kochana Jolu, drogi Piotrze, na nowej drodze życia życzę Wam, byście trwali w miłości, szczęściu, <laughs> radości, zawsze razem, jako rodzina. Bądźcie dumni z Waszej pociechy. I też, by w Waszym życiu obecni byli tylko szczerzy, uczciwi i prawdziwi przyjaciele. I by nie było w nim trosk, smutków i problemów. A nawet jeżeli takowe się pojawią, to życzę Wam, kochani, byście potrafili je przejść razem, z uśmiechem. Mimo wszystko z uśmiechem i z siłą i w miłości. Miłość, ta nieustająca, prawdziwa, to jest to, czego życzę Wam najbardziej, bo mając miłość, macie wszystko. Najlepszego.
Jolu, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia i dużo, dużo szczęścia przede wszystkim.
Cześć Jola. Ponieważ nie możesz być tutaj ze mną, co mnie bardzo smuci i nie możesz zobaczyć tego, co ja mam na co dzień, postanowiłam przeprowadzić cię przez odrobinę mojego świata, tak żebyś poznała chociaż trochę mm, uroków miasta, w którym żyję, w którym, w którym mieszkam i w którym długo zostanę. Mam nadzieję, że Ci się spodoba i że będziesz miała z tego dość spory fun przed ślubem. Ja!
I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. And there's no stopping us right now. And there's no stopping us right now. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now.
What is your name?
Jola.
Yola, all the best for a very good life. Sola.
Lepszego. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji ślubu.
Okazji ślubu.
Czego? Czego?
Wszystkiego.
Sie?
Wy, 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 wy.
Wy, wy,
Wszystkiego. Wszystkiego.
wy, wszystkiego.
Wszystkiego. Wszystkiego. Najlepszego.
Najlepszego. Wszystkiego. A.
Okej.
Wszystkiego.
Najlep, najlepszego.
Start.
Congratulations, Yola, for your wedding, and we hope uh, the wish uh, best life.
Droga, kochana, najsłodsza Jolu, kochany Piotrze, e, życzę Wam na nowej drodze życia samych radości, wszystkiego, co może być najlepsze w tym okresie małżeństwa. Życzę, żebyście byli zawsze szczęśliwi, zawsze uśmiechnięci, mieli taką fantastyczną pogodę, jaką mamy dzisiaj, mieli e, dookoła siebie tylu przyjaciół, ilu my mamy dzisiaj, i żebyście zawsze wierzyli i wiedzieli, że możecie zawsze na nas liczyć. Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see a night like this. When everything you think.